Pani Basiu, czy ta delegacja z Rzymu już jest w budynku? To rzeczywiście czasu jest mało, nie wiem, czy zdążę z włoskim wypasem, ale coś takiego a la Italia postaram się przygotować. Tak, może pani ich wpuścić dosłownie za 5 minut. Mhm. Kłaniam się Państwu. Oto biurowy survival, czyli kącik, w którym radzimy sobie z przeciwnościami biurowego losu. Za moment mam włoską delegację u siebie w biurze. Muszę ich podjąć jakimiś włoskimi przysmakami, bo oni muszą, bo oni jedzą wyłącznie po włosku i pomyślałem sobie, że zrobię coś absolutnie prostego, ale urzekającego. Oto leję do miski dość pokaźną ilość oliwy z oliwek. Oliwa jest cudownym dodatkiem do pieczywa, szczególnie jeśli jest to ciabatta, ale ja chciałbym całości dodać jeszcze nieco wyrazu i do tej oliwy sypnę nieco mieszanki ziołowej. Oto mniej więcej pół łyżeczki ziół. Zioła te zamieszam w oliwie i no cóż, podanie w tej chwili takiej oliwy mija się z celem, albowiem nie będzie ona w ogóle aromatyzowana tymi ziołami. Trzeba ją przez minutę podgrzać w mikrofali. W ciągu minuty oliwa połączy się pięknie z aromatem ziół, które zagrzeją się w oliwie właśnie, wymienią swoje aromaty i całość cudownie skomponuje nam się z ciabatą, którą proponuję pociąć. To jest ciabata, no, mało podobna do oryginalnej. Zwykle ciabata ma ogromne oka. Tutaj jest raczej bułka pszenna w ciekawym kształcie, ale myślę, że nie będzie źle. Takich kilka kawałków na osobę w zestawieniu z oliwą. Jeszcze parę sekund. W oczekiwaniu na aromat. Za chwilę będę podawał. Na tym talerzu jest bułka, zwana również ciabatą, i jest talerzyk, na który to i właściwie... Halo? Pani Basia? Są już ci Włosi? No, to pani ich wpuszcza, nim wszystko zjem. Cudowna oliwa z ziołami. Italia. Italia, absolutna Italia. O 10 rano.